Jak zmotywować domowników do pomocy przy obowiązkach domowych? Zapraszam do przesłuchania. Wiele z Was na pewno zna ten scenariusz aż za dobrze. Sprzątasz, ogarniasz, starasz się, żeby dom był przytulny i zadbany, a chwilę później potykasz się o klocki czy inne zabawki. Widzisz talerze i kubki na stole, czy stertę ubrań, którą ogarnie się później. I to później jakoś nigdy nie nadchodzi. Wkładasz serce i energię w dbanie o waszą wspólną przestrzeń, a w zamian dostajesz frustrację. No i czujesz, że wszystko jest na twojej głowie. Dzieci, partner, niby mieszkają z tobą, korzystają z tej samej przestrzeni, ale jakoś niekoniecznie współdzielą obowiązki. No a przecież dom to wspólna sprawa. Dlatego zamiast się denerwować, warto poszukać sposobów, które pomogą zaangażować domowników i dadzą im do zrozumienia, że nie jesteś niczyją sprzątaczką. A oto dwanaście propozycji, które możesz wykorzystać. Na początek myślę, że taką podstawową kwestią jest rozmowa. I ja wiem, zdaję sobie sprawę z tego, że często takie rozmowy nic nie przynoszą, to znaczy kobiety się produkują, yy, mówią, co im przeszkadza, ale to tak jakby jednym uchem wpada, drugim wypada. Natomiast no, oprócz tego, że mówimy, musimy też działać, ale na początek właśnie, żeby nie było szoku i zaskoczenia, że co się dzieje, to po prostu zbierasz wszystkich domowników na naradę, na rozmowę i mówisz, tak, że chcesz wprowadzić nowe zasady, że wszyscy tutaj mieszkacie, wszyscy korzystacie z tej przestrzeni i o ile na przykład, bo tak, bo są kobiety, które na przykład mają taki układ, nie wiem, z mężami, partnerami, że oni na przykład zarabiają, a kobieta zajmuje się domem, tak? Natomiast no, nie stoi nic na przeszkodzie, żeby dzieci jednak też się zaangażowały. No więc tutaj mąż po prostu się nie angażuje, bo to jest zadanie żony, tak? Natomiast no tutaj wiadomo, jakby można mieć jakieś obiekcje, ale to jest każdego indywidualna sprawa. Natomiast jeżeli chodzi o dzieci, to myślę, że jednak im wcześniej te dzieci zaczną e, mieć jakieś obowiązki, tym dla nich lepiej, tak? Tym w dorosłym życiu nie będą właśnie takim dużym dzieckiem, e, przy którym trzeba cały czas coś robić i ogarniać, bo nie wiem, dorosły facet nie potrafi włączyć prania albo nie potrafi odkurzyć, tak? Bo nigdy nie musiał tego robić, bo zawsze był wyręczany przez mamę, siostrę czy babcię. I dlaczego podaję przykład mężczyzn? No bo jednak umówmy się, tak z góry jest takie założenie nadal, że to właśnie kobieta powinna być odpowiedzialna za utrzymanie porządku, czystości w domu. A ja się z tym na przykład nie zgadzam. Uważam, że każdy, kto mieszka, o ile ludzie się nie umówili inaczej, powinien się angażować. Więc myślę, że ta rozmowa jest tutaj podstawą. Możesz sobie nawet zapisać na kartce, co chcesz im przekazać, co chcesz zakomunikować, żeby to było jasne i wytłumaczyć, tak, po prostu jak krok po kroku teraz będzie to wyglądało. Krótka przerwa na autoreklamę. Przypominam, że macie możliwość zakupienia mojego e-booka trzydziestodniowy detoks przestrzeni, w którym zawarłam takie najważniejsze wskazówki, porady, jak odgracać skutecznie, tak żeby nie wrócić do tego, co było, jak zmienić nawyki i jak pożegnać się raz na zawsze z nawracającym bałaganem. Jak również karty do declutteringu, które są takim narzędziem pomocowym w momencie, kiedy chcecie odgracić, macie motywację, ale nie wiecie, od czego zacząć, bo tyle jest różnych opcji i po prostu nie wiecie, co wybrać. Wtedy losujecie sobie taką kartę i los decyduje za Was. Także jest to dodatkowe ułatwienie. Link do sklepu znajdziecie w opisie, kupując w pakiecie jest taniej. I teraz przechodzimy do kolejnego punktu. Rozpocznij od małych kroków, czyli nie rzucamy ich na głęboką wodę, nie zmieniamy tego systemu z dnia na dzień, nie obarczamy ich, nie wiem, dziesiątkami różnych zadań, tylko zaczynamy od jakichś mniejszych, prostych, pojedynczych działań, które ich przyzwyczają do tego nowego porządku, że tak powiem. No słuchajcie, jakby każdy z nas raczej zdaje sobie sprawę z tego, że dużo łatwiej jest nam się wdrożyć, przyzwyczaić do czegoś, jeżeli zaczynamy właśnie od małych e, zadań, od małych kroków, tak? I właśnie możemy sobie powoli zacząć wyrabiać ten nawyk. Oczywiście to może trochę potrwać, tak? Bo to wszystko zależy od, od domowników, jak będą zaangażowani, jak do tego podejdą. Natomiast uważam, że tutaj jak najbardziej warto być konsekwentnym, tak? I nie poddawać się przy jakimś pierwszym, lepszym proteście czy, czy właśnie jakiejś niechęci, bo, no bo będzie to prowadziło do tego, że znajdziesz się w punkcie wyjścia. Warto przygotować sobie listę zadań, które będziemy rozdzielać i możesz nawet, no nie wiem, określić. Powiedzmy, że przez pierwsze dwa tygodnie macie tylko dodatkowo jedno, góra dwa zadania. Po dwóch tygodniach dochodzi to i to. I tutaj też, słuchajcie, no myślę, że warto jakby rozmawiać na temat tego, że mamy jakąś pulę zadań do wykonania i teraz kto co woli. Tak? No będą takie zadania, których nikt nie będzie chciał, ale jednak ktoś musi je wykonać, więc tutaj trzeba to jakoś w miarę sprawiedliwie podzielić. Natomiast no, jeżeli to wszystko będzie, wiecie, wypisane, no to będzie dużo łatwiej to egzekwować. I tutaj kolejny punkt, czyli oprócz tego, że przedstawisz im, jakie zadania są do wykonania, to warto to zapisać i niech ta lista będzie gdzieś widoczna, tak żeby każdy wiedział, sprawdzając sobie ją, jakie zadania do niego należą. Dzięki takiej liście na pewno unikniesz sytuacji, w której e, ktoś ci powie, że a on nie wiedział, a nie powiedziałaś. No nie, jest lista w widocznym miejscu, można podejść, sprawdzić i wtedy już nie ma wymówek. Kolejna kwestia, która myślę, że jest ważna, to to, żeby przedstawić sprzątanie jako element codzienności. Nie jako coś strasznego, jako coś nudnego, jako taki e, ciężki obowiązek, który musi wykonywać każdy z nas, tylko po prostu tak samo jak, nie wiem, idziemy korzystać z toalety, tak samo jak myjemy zęby, tak samo jak y, robimy wiele innych różnych takich rutynowych, nawykowych rzeczy w ciągu dnia, tak samo po prostu sprzątamy. Jest to obowiązek, ale jest to równocześnie też nieodłączny element życia każdego z nas. I im wcześniej myślę, że zaczniemy jakby wpajać to dzieciom, tym lepiej, tym lepiej dla nich, ale też dla rodziców. Wtedy sprzątanie stanie się po prostu taką naturalną częścią dnia dla nich, jak na przykład nauka czy zabawa. Poza tym sprzątanie może być też w pewnym sensie jakąś formą zabawy. I tutaj można no, wymyślać różne rzeczy, na przykład, no nie wiem, zawody, kto szybciej posprząta pokój, albo kto szybciej zrobi coś tam. Na pewno są takie treści w internecie, gdzie mamy podpowiadają, jak można zachęcić dzieci właśnie w taki kreatywny sposób do tego, żeby zaangażowały się w sprzątanie, więc myślę, że warto po prostu takich treści poszukać, bo mogą być bardzo pomocne właśnie w tym procesie wdrażania ich w ten temat. Kolejny punkt, który myślę, że jest dosyć istotny, to jest danie takiej swobody w wykonywaniu obowiązku. Czyli zamiast tak stawiać takie sztywne zasady co do na przykład określonej godziny, w której ktoś ma coś wykonać, dajemy po prostu większą swobodę, czyli umawiamy się, że to ma być wykonane, no nie wiem, do końca dnia, czy tam do godziny dwudziestej, bo o dwudziestej pierwszej już e, powiedzmy dzieci idą się kąpać, potem idą spać, więc na pewno już później tego nie będą robić, ale mają to zrobić na przykład tam powiedzmy do dwudziestej. Jest teraz godzina szesnasta, czyli mają cztery godziny i same mogą zdecydować, w którym momencie idą to robić. Po prostu mają jakieś tam ramy czasowe. I wydaje mi się, że to będzie dużo skuteczniejsze w tym kontekście, że no, nikt z nas raczej nie lubi, jeżeli mu się coś narzuca, jeżeli się wywiera presję, jeżeli się rozkazuje, tak? E, inaczej brzmi, masz to zrobić już natychmiast, gdzie na przykład dziecko coś tam robi, jest czymś zajęte swoimi sprawami, a rodzic wymaga, tak? I wtedy jest ta niechęć, budzi się po prostu taki sprzeciw. Nie, ja tego teraz nie zrobię. A inaczej, jeżeli ono wie, okej, teraz sobie zrobię to, co robię, a potem mam czas na to, żeby wykonać jakiś tam obowiązek domowy. Wiadomo, że są takie sytuacje, gdzie trzeba coś zrobić już, ale nie mówimy o tym, tak? Mówimy o porządkowaniu, o, o czymś, co no, może poczekać, umówmy się, tak? I nie jest jakąś taką mega palącą sprawą. Tak jak mówię, wszystko zależy od sytuacji, ale jeżeli mamy, no nie wiem, powiedzmy yy, posprzątać łazienkę, no to nic się nie stanie, jak posprzątamy tą łazienkę godzinę później. Świat się nie skończy. Więc warto do tego podejść po prostu tak po ludzku, a nie jak taki żołnierz, no bo to będzie budziło sprzeciw. Oczywiście, że można, jak ktoś ma takie metody, to spoko, tylko to może, wiecie, mieć przeciwny skutek do oczekiwanego. Kolejna rzecz to jest pokazanie, jak wykonywać dane zadanie. No bo może być tak, że jeżeli ktoś wcześniej czegoś nie robił, no to na przykład nie za bardzo ogarnia, nie wiem, jak sprzątać łazienkę, jak sprzątać kuchnię, jak prasować albo robić pranie. To zamiast krytykować, warto pokazać, jak to robić, żeby to po prostu była współpraca. I nawet jeżeli to zadanie nie będzie wykonane perfekcyjnie, nawet nie tak, jak ty byś sobie tego życzyła, no to moim zdaniem warto mimo wszystko pochwalić, powiedzieć, że jest okej, a wiecie, z czasem każdy nabierze wprawy i będzie to robił jeszcze lepiej. Kolejny punkt to stworzenie rutyny sprzątania. Wprowadź prostą rutynę, która pomoże utrzymać porządek na co dzień. Czyli przykładowo, codziennie dziesięć piętnaście minut poświęcamy na takie ogólne ogarnięcie domu. Czyli mamy tam jakiś czas, w którym cała rodzina bierze udział w sprzątaniu wspólnej przestrzeni. I po co? Po to, żeby zamiast traktować porządek, sprzątanie jako coś, co trzeba zrobić raz na jakiś czas, stworzyć taki nawyk codziennego dbania o tą wspólną przestrzeń. Dzięki czemu wszyscy poczują się współodpowiedzialni za dbanie o porządek, no i stanie się to po prostu taką naturalną częścią dnia. I tutaj trochę wracamy do tego, o czym przed chwilą mówiłam, czyli kolejny punkt. Pamiętaj o elastyczności i kompromisie. Czyli warto ustalić, jakie minimum czystości jest akceptowalne w waszym domu. Każdy ma inne podejście do porządku i właśnie niektóre osoby lubią, jak jest perfekcyjnie posprzątane, a inne Innym wystarczy po prostu taki względny porządek. A ustalenie takiego wspólnego minimum pozwoli na wypracowanie kompromisów, dzięki którym no, domownicy nie będą czuć się jakoś za bardzo przytłoczeni tymi obowiązkami, a równocześnie porządek będzie utrzymany na takim akceptowalnym przez wszystkich poziomie. Tak, i są osoby, które są bardzo pedantyczne, perfekcyjne wręcz, tak? Wszystko musi być idealnie, musi błyszczeć. Ja osobiście uważam, nie wiem, może to jest jakaś kontrowersyjna opinia, ale ja uważam, że taka osoba nie ma prawa wymagać od wszystkich dookoła, że będą mieć taki sam poziom czystości. Czyli okej, zachowajmy porządek, ale jeżeli ty chcesz coś ponad to, no to już, to już jest twoja sprawa, twoja decyzja. Jeżeli chcesz poświęcać tyle czasu na sprzątanie, no to go poświęcaj, tak? Ale nie wymagaj tego od innych. Więc ja tutaj polecam to rozgraniczyć, bo z tego będą po prostu powstawały tylko niepotrzebne konflikty. Zorganizuj wspólny dzień porządkowania. I to jest, słuchajcie, coś, co myślę, że jest dosyć y, często spotykane, tak? Czyli ustalamy sobie jakiś y, jeden dzień, który poświęcamy na porządki. I to ma ogólnie swoje plusy i minusy, bo to też wszystko zależy od tego, jak w ciągu tygodnia podchodzimy do, do porządkowania, do sprzątania. Czy właśnie mamy tą rutynę, że codziennie coś tam y, przez dziesięć piętnaście minut ogarniamy, czy zostawiamy wszystko właśnie na jeden dzień. Ma to swoje plusy o tyle, że po prostu wiemy, okej, nie wiem, jest sobota, czy tam piątek po południu yy, i poświęcamy te parę godzin, powiedzmy, na to, że sprzątamy. Wszyscy angażujemy się w porządki, każdy zna swoje obowiązki, każdy wie, jakie zadania ma do wykonania i po prostu działamy. To na pewno buduje jakąś taką, takie poczucie, że wszyscy dbamy o ten dom, że wszyscy poświęcamy mu czas, tak, a nie tylko jedna osoba. Ale z drugiej strony, no tutaj trzeba brać pod uwagę to, że jednak trzeba będzie poświęcić parę godzin. I ja na przykład osobiście powiem Wam, że ogólnie teraz ja nie poświęcam jakoś bardzo dużo czasu na sprzątanie, zwykle sprzątam w piątek, jeżeli się nie wyrobię w piątek, to w sobotę, ale dzięki temu, że wiecie, tutaj jest jakiś odkurzacz samojeżdżący, czy, czy to tak naprawdę teraz ta technologia i tak dalej bardzo są pomocne, że tak powiem, więc to sprzątanie nie zajmuje aż tak dużo czasu, więc to nie jest już parę godzin. Jak pamiętam na przykład jeszcze jak byłam młodsza, dużo młodsza, to sobota to był właśnie taki dzień, gdzie sprzątałyśmy z moją mamą najczęściej. No i to trwało długo, tak? Trwało to dużo dłużej, nie wiem, może dlatego, że byłam młodsza, więc robiłam to wolniej, natomiast dzisiaj to nie zajmuje mi tak dużo czasu, jest to kwestia czasami nawet godziny, półtorej max, gdzie wiecie, cały dom jest w miarę ogarnięty, więc no tutaj wiadomo, trzeba może wspólnie właśnie podjąć decyzję, czy wolimy codziennie po trochę, czy w jeden dzień poświęcamy parę godzin, czy sobie to rozdzielamy, tak? Trochę codziennie, a w ten jeden dzień powiedzmy godzina czy półtorej właśnie jest poświęcona na resztę porządków, już takie bardziej gruntowne. Ale myślę, że właśnie warto, zwłaszcza na początku, w momencie, kiedy ci domownicy się dopiero wdrażają, właśnie ustalić sobie taki wspólny czas, kiedy sprzątacie, bo z czasem, jak już każdy, wiecie, wyrobi sobie ten nawyk, będzie już pamiętał, jakie zadania do niego należą i będzie miał taką większą swobodę, tak? Czyli okej, no to ja mam dzisiaj czas, to sobie wolę to zrobić dzisiaj niż jutro. No to wtedy wiadomo, każdy może sobie to robić we własnym zakresie, tak? Wie, że ma być zrobione i robi to tam w określonym czasie. Ale jak dopiero zaczynamy i, i jeszcze nie ma tego takiego um, przyzwyczajenia, no to najlepiej robić to razem, żeby było to poczucie, że, że wszyscy działamy, no nie? I mamy tą satysfakcję z tego. I, i że jest to też w pewnym sensie trochę takie budowanie tej relacji rodzinnej, tak? E, pogłębianie jej, no bo jednak właśnie razem dbamy o ten dom, o to miejsce, w którym żyjemy e, i w którym chcemy czuć się dobrze. Kolejną ważną rzeczą jest to, żeby doceniać, zwłaszcza na początku, tak? I wiadomo, że no, czasami jest taki opór, że okej, no ja robię to, nie wiem, od lat i nikt mi za to nie dziękuje, a oni zrobią tam byle co i, i już po prostu ja mam im bić pokłony. No nie o to chodzi. Chodzi bardziej o po prostu takie docenienie No na zasadzie, no dziękuję, dziękuję, że, że tego nie olałeś, że się w to zaangażowałeś, bo zwłaszcza na początku, myślę, to będzie takie motywujące. Każdy z nas lubi być doceniany, każdy z nas lubi być chwalony, więc jeżeli zależy nam na tym, żeby domownicy wytrwali, no to warto gdzieś tam od czasu do czasu powiedzieć jakieś miłe słowo, docenić właśnie, pochwalić, bo zwłaszcza dzieci to na pewno będzie motywowało do tego, żeby angażować się w te porządki jeszcze bardziej. Taką codzienną rutyną, która moim zdaniem jest fajna, zwłaszcza na początek, jest wspólne sprzątanie po posiłku. To jest bardzo częsty case, że rodzina kończy jeść i wszyscy odchodzą, a mama tam zabiera się za sprzątanie, podczas gdy już wcześniej ugotowała obiad. No nie, więc teraz robimy to razem. Albo na przykład jest to obowiązek dzieci, że po obiedzie odkładają talerze do zmywarki albo do zlewu, że no wiecie, robią tam, co tam trzeba zrobić po obiedzie czy, czy po posiłku. Wtedy po prostu też jest budowane to takie poczucie, że wszyscy jesteśmy odpowiedzialni, tak? Że korzystamy z tego domu i również naszym zadaniem jest utrzymanie porządku po obiedzie. No i na koniec to komunikacja, czyli, czyli jasne oczekiwania. Ja wiem, że mówiłam o tym w pierwszym punkcie, ale tutaj chciałam dodać, że jeżeli zdarzy się, że właśnie ci nasi domownicy są oporni i mimo ustaleń nie wykonują tych swoich zadań, to myślę, że trzeba tutaj do skutku próbować. Nie ignorować, nie podchodzić do tego, a dobra, ja już sama zrobię, bo nie chce mi się prosić, nie chce mi się dyskutować. No bo prawda jest taka, że niektórzy na to liczą. Trzeba po prostu drążyć, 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 przypominać, nawet czasami prosić, aż w końcu załapią, że no nie odpuścisz tak łatwo. Nie tym razem. Niestety, ale właśnie najczęściej to kobieta jest, powiedzmy, że odpowiedzialna za utrzymanie porządku w domu i nie tylko, co wiąże się nie tylko z fizycznym wysiłkiem, ale także z obciążeniem psychicznym. To ona pamięta o wszystkich obowiązkach i różnych tam zadaniach do wykonania i jest przy okazji też koordynatorem, tak? Nawet jeżeli ona sprząta, to jednak wiadomo, że są jakieś rzeczy, które komuś delegować musi, bo zrobić wszystkiego naraz się nie da. Więc jest cały czas obciążona psychicznie, tak? Czyli okej, ktoś coś zrobi, ale to ja muszę to przypomnieć. I zależy nam, nam na tym, żeby w końcu przestać musieć przypominać. No ale niestety najpierw musimy przejść przez ten etap konsekwentnie, w którym jednak to robimy i się nie poddajemy. Czyli do skutku przypominasz, jakie ustaliliśmy zasady. Trzeba być na pewno bardzo zdeterminowanym, nastawić się na to, że będą takie momenty frustracji, e, jakiejś takiej bezradności, tak, że prosimy, przypominamy, a, a tak naprawdę nic się nie dzieje. Ale Myślę, że po, po czasie, już dla świętego spokoju, domownicy się zmobilizują i zaczną robić to, co do nich należy. Ale no właśnie, trzeba im pokazać, że nie odpuścicie. Wiadomo, że warto w tym być wyrozumiałym i, i właśnie starać się szukać jakichś takich kompromisów.
To by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, jakie są Wasze sposoby, jak Wy radzicie sobie właśnie, jak zachęcacie domowników do tego, żeby również uczestniczyli w wykonywaniu obowiązków domowych, bo na pewno są osoby, które chętnie poczytają i skorzystają z jakichś dobrych rad. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!